Oliwier Kobiełka, Maksymilian Tak i macie teraz minutę.
Krystian, sobieraj! Hałas, hałas, hałas!
Dwa przejazdy eliminacyjne, czyli będziemy lecieli dwa razy. Tak, lecimy. I trójka prawie. Dajcie brawo dla Kajetana, w ogóle się nie oszczędza, jedzie po całości.
Ja chciał grubo polecieć, chyba trochę ten. Wszystko postawił na jedną kartuszkę tak zwaną.
Muzyka z Tony Hawka, a jak? I jest board. Krystian tutaj niczym Dutch będzie z B-boy.
Hałas!
Dajcie brawa dla Krystiana.
Hałas!
Yo, Krystian, park jest twój. Od teraz, czas, start. Tak, też było od rana na parku, dobry styl, frontside grabem, tak! Brawo. Jest frontside 180 zrewertowany. I lecimy. Yo, big spinner, prawie wylądował. Jest rock and roll, jedzie dalej. No niestety nie, ale dopingujcie, dopingujcie Krystiana, dopingujcie.
Dawaj!
Tutaj stylowa jest dobra, boardzik, tak, przeżył, jedzie dalej. Jeszcze masz tak. I Ollie pod górę, Ollie up kickflip, prawie nie oszczędza się. No dajcie brawa, dajcie brawa.
Dawaj!
Jakaś tam przecierka wjeżdża, coś tam.
Bow, bow!
Jest bunny varial, tak. I co będzie dalej? Koncentruje się tu na murek i ostatni trik, Krystian, backside 50, aj, popał. Dajcie brawa, to był Krystian Sobiera.
Yeah! Bow! Dawaj, Krychu!
Inny jak Oli. Idzie dalej, zawroteczka.
Jak wrażenia?
Jest git, teraz będę tak chamsko nabijać punkty.
I zajebiście.
Backside 50-50 180, tak, dajcie brawa
Na koniec jakiś ryzyk chyba Oli Bowlowskie, co?
No, Ollie Bowl.
Oliwier
Oli Bowlowskie.
Albo Ninja.
Kobiełka tutaj ląduje na
Albo co?
Albo Ninja Drop Bowla.
stylu. Jedzie
Ninja Drop?
No.
A, rozumiem, rozumiem, fajnie.
dalej, odkręca się tak.
Powodzenia, będzie dobrze.
I coś tutaj ma do...
Będzie.
Zawjechała, Staś wjechał z 50-50, bra. Backside, eliminację deskorolkowych mistrzostw Polski w Warszawie. Board pod górę, tak, nie, będzie half cab, tak, brawo. I tu trochę czasu, Staś. 50-50, tak, frontside, ustawia nogi. Flipik, jeszcze masz 8 sekund. Yo, trójka. I backside Diza, wow, Zidzińskiego. Dajcie brawa dla Stasia, tak, dobrze. I board flip w dół, brawo, czyściutko. Ollie 180. I heel. Board slide, brawo. Jest kickflip pod górę, tak. Ollie pod górę. I zjazdu przelotka przez, tak. Frontside 180 i ostatni trik Huberta będzie taki board slide prawie. Brawa, brawo. Ollie przez.
Tak.
Nollie 3-6.
Nollie.
I jeszcze raz tutaj nollie wjechane, dobrze jest. I frontside na switchu. Yo. Patryk, 20. I wow, big spin, wjechał. Tak. I ostatni trik, big spin za big spinem. Dajcie brawa, dajcie brawa. Dwa big spin.
Uuu.
50. Au, 180 na stylu jest pop. To będzie dalej, jest 50-50, tak. Tak, jakby ktoś nie wiedział, to są deskorolkowe elite slider i backside poniżej 16 roku życia. A jest backside 50 sekund, 20 sekund. Backside i 50-50, ostatni trik. 5-0 manual, ok. I to będzie czas dla Bartka Brzostka. Ustawia nogi. Trója, tak. Dobry start. 50-50, kategorii poniżej 16 roku życia. 5 i jest poręcz. Jest lip i 5-0, tak. I 20 sekund, nollie lip. I na ostatni trik Filip. Okej, dajcie brawa dla Stanisława, pewnie najmłodszy rider tu.
Jak się bawisz? Super. Super zabawa.
No.
Yo.
A skatepark do takich zawodów?
Właśnie o to chodzi.
Nie nadaje się totalnie.
Bez żadnej napinki do ludzi pobawić się na tej deskorolce w eliminacjach w kategorii Under 16.
Potwierdzam. Zobaczcie, jak to się wydaje, jak oni wszyscy wolno jeżdżą. To jest jakieś takie niedynamiczne na tym skateparku.
Rozkręcić się tutaj, tak.
Albo ja jestem po prostu jakiś dziwny.
Pięknie.
Nie wiem, może w tej starszej kategorii
I już za
No
będą szybciej
chwilę
tak, bo to mało laci.
jeździć, bo... No wiesz, jest paru małolatów takich, którzy już długo jeżdżą i też na tym parku, wiesz, dwa razy się odepchną na cały przejazd.
No tak, tak. No masz rację. Lubię, jak w zawodach są zawsze jakieś przerwy i nagle jest taki totalny gigamłyn na skateparku. Zobaczcie, jak oni się tam wszyscy zderzają, walą. No dymy są jak 150. Aż nawet bym spróbował przejechać, ale taka ten, zadyma. Krystian, odrzuć deskę.
jeszcze raz. Wszyscy schodzą z parku, na parku, przy boksie.
Jesteś prawdziwym zwycięzcą dzisiaj, real
Ja!
Adam Szymański, Krzysiu Dymnicki, Cypek Andrzejewski, Alan Kowalski, Rysiek Syna.
skateboard.
Wszyscy schodzą.
I Gabryś w końcu dzisiaj startuje.
To będziemy tutaj jeździć do 24, a myślę, że fajnie to zrobić wszystko na czas.
Ile zapłaciłeś, żeby wystartować?
Mam dwa story wstawić i oznaczyć.
Okej. Adam Szymański, gdzie jesteś?
Polish Federation, to moja zapłata.
Jest Adam, jest Rysiu. Dajcie brawa dla Rysia
Tak?
No.
tutaj.
Znaczy to ty płacisz.
Jest Rysiu.
Taka cena, że aż płakał.
Alan Kowalski, gdzie jest?
A.
Alan Kowalski.
No dobra, dam trzy, żeby nie było.
Jest Alan tutaj, wysoki gość.
A jak ci się podoba dzisiaj?
Cypek niebieski kask już jest. Krzysiu Dymnicki.
Fajnie, pogoda normalna, no co. Nie pocę się przynajmniej, strasznie.
Jest Krzysiu Dymnicki.
Fajnie.
Jest Krzysiu czarny kask i Adam
Każdy chciał usłyszeć, czy się pocisz, czy nie dzisiaj.
Tak.
Szymański, biała koszulka. Yo! Wszyscy schodzą z parku.
A pokaż pachę.
Adam, jesteś gotowy?
Pokaż pachę.
Okej, wszyscy schodzą z parku.
Trochę mokra jest, trochę mokra
Słucha.
Dobrze, że nie czujecie.
jest.
Dziewczyny oczywiście.
Startujesz dzisiaj?
Yo, no to co?
Dla żartu.
Adam, czas jest twój.
A jaki będzie żart? Jaka jest <laughs> puenta?
Adam, zaczynasz.
Że pewnie się wywalę na pierwszym triku.
Czas, start, lecimy.
Okej, bywa tak w życiu.
Wiem,
Yo, Backside melon, tak, bardzo fajny fly out.
Cześć, pozdrawiam wszystkich tutaj widzów Forum Deskorolkowe.
Chciałem nagrywać wszystko, ale w końcu nie mam lepszego obiektywu, bo chcę kupić.
Piękna pokora.
I zresztą, no nuda trochę.
Jakby ktoś nie wiedział, to są eliminacje, ale
Krystiana nagrywam. Jest tutaj.
Cześć.
tylko te osoby jeżdżą.
Przywitał się z wami.
Bolek fajnie, bardzo ładny trik, ale tylko te osoby, tamte osoby jeżdżą.
Trzymajcie za niego kciuki, bo Krystian widać, że jest zestresowany. To są jego pierwsze eliminacje do Mistrzostw Polski.
Dobra, jeszcze tylko chwila i już zaczynamy.
I teraz ma plan na nabijanie chamsko punktów po prostu.
Adams normalnie, yo, czas, park jest twój. Lecimy. I tutaj, wow, body varial albo sex change oldschoolowo i lecimy, jedzie dalej. Manualik i jedzie fakie i fakie flip, tak, rzucony, new school versus old school i jedzie dalej. Rozpędza się i bardzo ładny indyczek, rzucona rakieta, rock and roll, jedzie dalej. Dajcie brawa, jest styl, jest styl, o to chodzi. Backside 50, no trochę przestrzelony, ale spoko, spoko, masz jeszcze dużo czasu. Masz jeszcze 25 sekund. Blunt fakie, tak! Brawo, brawo, Krystian. Jedzie dalej. I kickflip rock, no niestety nie. I 10 sekund, 10 sekund. I uwziął się na ten quarter. I nose to fakie, okej, no stall. I ostatni trik Krystiana jest taki, backside 50 trzyma, yo, dajcie brawa dla Krystiana!
Yeah! Wow, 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 wow!
Sobierania. Tak, następna osoba to jest nikt inny jak Oliwier Kobiełka, biała koszulka, yo, Oliwier gotowy?
Pół, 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 pół! No!
No to jak gotowy, to park jest twój,
Teraz było lepiej.
Dużo było lepiej.
minuta, czas, start, lecimy.
To jest do następnej, to jest wchodzić dalej, 100% tutaj.
Manual na górze, manual na manual padzie.
W sensie nie wiem, czy 100%, ale są duże szanse.
<laughs> No, Ray Berby, piękny frontside, wow, który atakuje grubo. Wow, styl, jest ollie na 50 na deskorolka i o to chodzi.
No!
Backside Tiza Benza i ollie. No, moi drodzy, czarny koń. I lip slide. Ostatni trik Konrada jest taki. Yo! Tak! Jeszcze flip out, dawaj, brawo, brawo, pięknie, tak, super. Taki łańcuszek, tak jest, biała koszulka, Paweł Wolak.
Gabryś, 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 Gabryś! Moc Gabrysia!
Jest Paweł Wolak?
Co myślisz, Gabryś?
Gabryś jest koksem.
Pokaże moc? Śpiąca królewna.
Paweł Wolak, gdzie jesteś?
No.
Że oby się wyspał dzisiaj.
Tu jest, moi drodzy, więc naprawdę będzie grubo.
Co myślisz o swoim deskorolkowym tacie?
Tak, tak, tak. Tylko ta czwórka na parku.
Gabryś jest super i on to musi wygrać. No popatrz na niego.
No, może będzie tutaj się działo. Damy im 20, jeszcze pół minutki damy im, tak.
Czy taka osoba może nie wygrać?
<laughs> No nie ma innego wyjścia już teraz.
No, Gabryś musi. Nie ma szansy.
Kosmiczne triki od Gabriela. Gotowy? No to minuta, czas, start.
Ale muzyka wjechała i na pełnej early grab, tak, na stylu wrzucony. Wow, backside 5, backside tail slide. Płynie sobie, bardzo dobrze sobie płynie. Dajcie brawa dla Gabriela, dajcie brawa, płynie sobie tu i tam. I jeszcze tu backside kickflip, yo, piętaszek, ale wyjechał. Yo, szkoda, że nie siadł. Dajcie brawa dla Gabriela, dobry styl. Z tego co wiem, ma jakieś problemy z kolanem, ale co z tego, jak bardzo fajnie jedzie. Wow, wow, wow! Co to było? Zatańczył Gabriel taki trik, że nie wiem, jak się nazywa nawet. I early grab, wow, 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 szkoda, że nie siadł. Dajcie jeszcze raz brawa dla Gabriela. Jeszcze ma 15 sekund Gabriel, robi tutaj show swoimi oryginalnymi trikami. O to właśnie chodzi w deskorolce. No może nie w tym rozdaniu. I ostatni trik Gabriel. Ostatni trik Gabriela, moi drodzy, jest taki na tym kłoterze i pyk, aj. Brawo, brawo, brawo. Może w drugim przejeździe. Okej, i teraz Krukę, tak. Jedzie dalej i uwaga.
Jak Lewandowski po strzeleniu gola.
Wow, dajcie brawa, jest pełna kontrola techniczna. Tutaj dajcie brawa dla nich, dla Jasmana i na bonusie.
Pokaż im, jak się jeździ, pokaż im, jak się jeździ.
I brawa to jest takie, że najlepsi. I tej. Wow. Rick i uwaga, kickflip w górę i big spin w dół. Nie wiadomo, 37 sekund przejazdu. Kruk pod górę. I w dół hard flip, tak! Brawo, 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 brawo. 15 sekund. 5 sekund, kickflip na górę, zjeżdża w dół i ostatni trik Filipa, okej. To już będzie czas dla Filipa, dajcie brawa, to był Filip Szalak. Yo. Kruk, kombinację jest poprzedni i w dół jest ollie. 50-50, żeby zrobić kaba na boba, Wiktor Panek. I na mureczku teraz. Damian Nosegrind 180, ale spokojnie, masz jeszcze 20 sekund. Dajcie. I uwaga, co tam dalej jest w dół. Kickflip w szasie i wygląda tak. Szkoda. Wow, dajcie brawo, widzieliście ten trik i jeszcze kolej. Tej muzyka z Tony Hawk'a, parku, na którym myślę, że jeździć. Wow. Front fibelek i nose manny. Transferini i bardzo ładny dziaduk right backside. Jeszcze styl i co tutaj wejdzie? Wow, brawa dla Żana, dajcie brawa dla Żana, przecież jeden z również z najlepszych riderów. Wow, tam mamy. Impossible na nose, cześć Wiktor.
Szoker, jak jest naprawdę tutaj pustak na taką imprezę.
Wiktor Wyszomirski.
Czy na rollupie, na afterze tutaj było więcej ludzi.
Tutaj biała koszulka, okularki, Paweł Wolak.
Dziwna sprawa.
Paweł Wolak, gdzie jesteś? Paweł Wolak tam, rączki biały, rączki Gabriel Gotuła, koszulka biała, czerwony.
Człowiek kciuk. Pozdrawiam człowieka kciuka, bo to pewnie ogląda na telewizorze.
Tutaj uwaga ten trik, early grab, tak! Styl. 5-0.
Płynie sobie. Poprawił fryzurę, czy to też jest trik? I jest manual, tak. Jedzie dalej. I uwaga, kick backside flip, no nie tym razem. I na Fronioboro na poręczy. Dajcie brawa dla Gabriela jeszcze raz. Dajcie brawa dla Gabriela, on potrafi naprawdę dużo dzikich trików. To są eliminacje w kategorii Open. I znowu jest taniec. Wow! Tak, to był ten trik, to był ten trik. Ja chcę ten trik zobaczyć na relacji wideo stąd. I early grab, wow, szkoda, że nie siadło. Dajcie brawa dla Gabriela. Jeszcze masz troszeczkę czasu. Masz jeszcze 12 sekund. 12 sekund regulaminowego czasu. Prawie backside flip. Oj, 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 zdążył. I to już będzie czas. Chyba że Gabriel pod publikę. Uwaga, to już jest tylko dla was. I po! Brawo, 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 Gabriel Boduła. Tak, już po regulaminowym czasie, ale ładnie tu dołożył. Szkoda, nie siadło.
Gabriel, moje gratulacje. Jak się czujesz, że wystartowałeś w zawodach do Mistrzostw Polski i jeszcze masz szansę startować dalej, bo jeszcze nie ma wyników.
Lecimy dalej.
Ale ja już spadam i zdasz relację po prostu.
Backside, też nie siadło. Zapingujcie Dawida. Dawid przyjechał ze Śląska.
Damy radę, jak nie, to trudno. Liczy się dobra zabawa.
Tutaj do was.
To trzymamy jeszcze kciuki za Gabriela i Krystiana i zda nam relację Gabry.
Jeździ na zawodach od wielu lat. Punktuje, teraz już jest w kategorii Open. I na poręczy
Dam znać.
Da nam znać.
lipslide sekund.
Powodzenia dalej, mam nadzieję, że przeszedłeś.
Kibelek.
Nie, błagam.
Napiszcie w komentarzu, czy zasłużył.
Nie chce mi się.
I backtail, szkoda, że nie siadło.
Jeżeli przejdę, to będę tak leniwy.
15 sekund, Dawid Pelka.
Leniwy jak klucha.
No. Z Gabrysiem.
I uwaga.
O, Gabryś, co ty robisz? Co tam się dzieje?
O, siema. Ja gotuję sobie wodę na herbatę. Ale ci jakoś. Co tam chcesz ciekawego usłyszeć?
Dobra, słuchaj, no fajna, fajna, fajna sprawa, ale jak te zawody, Mistrzostwa Polski, eliminacje, ty i Krystian, opowiedz coś o tym. Obiecaliśmy, że opowiesz widzom, to opowiadaj.
A, paruję. Co tu opowiadać? Zrobiliśmy swoje przejazdy. Fajnie było dla zajawy. Krystian fajnie poleciał. Ja uważam, że też fajnie poleciałem.
Okej.
Nie wiem, po prostu zrobiłem to, co chciałem. No i tyle, no. Co mam powiedzieć? Dwa przejazdy, dwa powiedzmy udane. O, już gotowa. I tyle, co mogę powiedzieć, mordo, no.
Okej.
Fajne doświadczenie, bo tak drugi raz w życiu chyba na tym byłem. Krystian pierwszy raz, więc dla niego jeszcze większa zabawa. A to głównie o niego chodziło, nie? Żeby się wybawił chłopak, już wdrażał się w to wszystko. No i tyle. Ach, jeszcze niech. Tak. Well done niech będzie, nie?
Dobra, git, starczy. No i tyle. Dobra, Konrad, uciekam. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Zostawcie suba, lajka, subika, drugi raz powtórzę się. Jakiś fajny komentarz i tyle. Siemanko.